Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejnym dniu. Okres międzyświąteczny a noworoczny, czyli tak naprawdę zwykły dzień pracy. No i jak to zwykły dzień pracy, co przyniesie, to przyniesie. My za chwileczkę wyjeżdżamy z domu, ale najpierw chciałem Wam pokazać pewne dziwne anomalie, które tutaj u nas zachodzą. Zapraszam do oglądania. Kotkowi odbija szajba. Zobaczcie. Pierwszy raz się tak zachowuje w stosunku do mnie.
Please, I coffee.
Wścieka się, prycha na mnie. Ale to jest jakiś stopień wściekłości, a jednocześnie się tarza. Jezu, ale jaka wściekła osa. Junku, don't come closer to kotek, okay? She's something wrong with her, okay?
<laughs> She's licking.
Yes, she's licking, but she's angry, very angry. Bardzo zła jest.
Too angry.
<clears throat> Być może jest zła na mnie za to, że pogoniłem przed chwilą jej Amanto Furioso.
Daddy, I found a glass.
To przyszedł do niej.
Daddy, I found a glass.
Ale... No, throw it away. Ale przyszedł do niej, no ale jednocześnie tam mi kury stresował, więc musiałem go popędzić. Nawet nie chodziło o to, że przyszedł do kotka, tylko mówię, no kury w stresie biegały, uciekały. Chodźcie. I być może dlatego jest taka na mnie wściekła, że się pozbyłem Amanto Furioso. Chodźcie, cip, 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 cip. Proszę. Makaron lubicie, co? Och, jak wściekłe. Jak kotek. Dzisiaj po prostu choroba wściekłych krów wszędzie. Wścieklizna. No zobaczcie, jak widzicie, coraz odważniejsze się robią kuraczki. Już niedługo staną się na tyle duże, będą miały takie upierzenie, że już będzie można je rozróżniać. I wtedy można im nadać imiona będzie jakieś. No dobrze. Zaraz wam przyniosę jeszcze trochę ryżu. A tego czemu nie jecie? Co to jest? To ten drobny ryż taki połamany. To jego nie lubicie, tak? To dam wam normalny. Zaraz przyniosę.
How do you get here?
<laughs> Jak tu się dostałem? To jest, no wiem, że to bramka nie do.
They grow so big.
No. Tylko nie stresuj ich też, powolutku, dobra? Nie biegaj, nie goń, tylko tak powoli przyjdź. O, już widzisz, powaliłaś kratkę. Doskonale. A idę po ryż. Juny poprosiła, żebym dał jej trochę ryżu na rękę, że może przyjdą kury z ręki jeść. No ja też spróbuję taki manewr zrobić. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Ale mam właśnie ten mały ryż, którego nie lubię już. Muszę pójść kupić większy. Cip, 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 cip. No chodźcie, chodźcie. No. Cip, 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 cip. Ten taki najodważniejszy tutaj. Ale jeszcze nie, jeszcze ten, nie ten moment. Dobra. Proszę.
Wcinajcie, smacznego. Jeszcze się boją, wiesz? They are still afraid.
Why? Go, go, go. They want to eat.
No. They want to eat already, but they will eat when we come, when we go. Jak już pójdziemy, to sobie przyjdą i zjedzą, wiesz? Chodź. Nie będziemy ich stresować.
Why?
They still afraid. Oho, już mi tu połamały, zobaczcie. Hibiskusa trzeba będzie zebrać.
Hi, Martin, come on.
Co? <laughs> Kury. No proszę. To jest urwane. Musiałem wskakiwać na to po prostu. No nic, ale kwiaty się zbierze jeszcze hibiskusowe do wysuszenia. O, zobaczcie, to już przybierają taką ciemną barwę. Jeszcze trochę i będzie można je rzeczywiście zebrać. No te muszę po prostu, bo inaczej po nich będzie. Kręcimy się po mieście, robimy troszkę zakupów. Między innymi kupiliśmy buty dla Brendy, buty dla mnie. Coś tam, jakieś zabawki do Babalu jeszcze. A teraz wchodzimy do sklepu, w którym bardzo rzadko bywam, bo jest nam nie po drodze zupełnie. Ale jako że byliśmy w okolicy, to się zatrzymaliśmy. Na pewno muszę kupić soki i mleko. Ale zobaczymy, może coś tam wpadnie jeszcze w oko. O, Asia patrzy już na pieczywko. Zakupy zrobione. Jakie zakup poczyniłem? Między innymi kupiłem sobie obuwie w kolorze białym. <laughs> Zatem dzisiaj jestem biało-czarno-biały. Tak to wygląda w tej chwili. <laughs> Nie. Tak.
I can record it for you.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Yo.
<laughs> No, dziękuję. Także tam jest Tess. Tess jest taką stałą bywalczynią tutaj w klubiku. Ja się przywiozłem. Kupiliśmy właśnie też taką kasę jakby do zabawy. Znaczy jakby, no kasę do zabawy, taką, no, taką zabawkową, ale taką, która pipa i ma która pipa! Ma klawiaturę taką ala kalkulator, tak też można tam policzyć coś na niej i skaner, który robi ding, ding, ding i otworzyć można kasę i robi się wtedy taki dzwonek, daje bzdęk. Łatwiej było pokazać, nie? <laughs> Bo szybciej. No i co? I zaraz będziemy jechali coś zjeść, bo jestem głodny strasznie. Już to, co miało zejść z żołądka po świętach, zeszło i teraz no co, już nie pozostaje nic innego, jak zacząć znowuż jeść rzeczy z zewnątrz, spoza lodówki. Chociaż tam jeszcze mam co nieco, jakieś tam pochowane rzeczy. Moi drodzy, no więc co? Aha, Asia wyszperała taką atrakcję całkiem, całkiem sporą, muszę wam powiedzieć, ale nie chcę na razie jeszcze o niej mówić, nie chcę jej sprzedawać, bo nie wiem, czy pojedziemy tam dzisiaj, czy pojedziemy tam jutro. Zatem, żeby nie spalić tematu, to na razie o tym cicho sza.
Czekam na panie i jedziemy jeść. Jako że u nas dzisiaj sobota, a w soboty Asia tutaj organizuje lekcje gotowania dla dzieci. I tak jak w zeszłym tygodniu, to w zeszłym tygodniu, no tak jak ostatnio robiła, no to było tu, no tu spory tłumek był tak naprawdę. Dzieciaków było co niemiara. To dzisiaj pusto, w ogóle generalnie jakoś tak pustawo. Niewykluczone, że w związku z czasem feryjnym, ale to nie we wszystkich szkołach, bo na przykład Breda chodzi normalnie do szkoły. Także niektóre szkoły mają tylko przerwę, to być może gdzieś powyjeżdżały dzieci, nie mam pojęcia. W każdym razie, no, żeby nie być gołosłownym i być przygotowanym na ewentualne pojawienie się dzieci, które chciałyby się pouczyć, to Asia przygotowuje tutaj na szybko. Because today the lesson would be about making waffles.
Waffle, waffle.
A, zobaczcie, tradycyjne takie wafle na mące ryżowej robione, czyli trochę różnią się od naszych. I przede wszystkim sposób przygotowania w palenisku. Kształt znajomy, aczkolwiek wykonanie trochę inne. Fajne. Klasa. No a dziewczyny właśnie, o zobacz, no mogę to od razu pokazać. Dziewczyny już przy kasie. Cyk, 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 cyk. Ping, ping.
Hey, we put our money inside.
Człowiek krzyczy. Zobacz, tata. Mały kaktus. Ja mówię, no nie taki mały. On mówi, mały, ten jest duży.
Papa,
Haha, no tak, <laughs> ten jest większy. Tak?
my clay broke.
Oh, you see, this is what's happening when you play with this.
What? Daddy, can we make some balls?
Teraz patrzcie. No więc idziemy zjeść. Myśleliśmy najpierw, że pojedziemy sobie w takie to miejsce, gdzie kiedyś już byliśmy i tam było bardzo fajnie. Ale to jest kawałek stąd. A dosłownie za Babalu, na tyłach Babalu mamy restaurację Mahop. Mahop znaczy jeść, gotowe jedzenie. Takie właśnie typowe w restauracji. Tutaj nie wchodzimy, chodź. Nie byliśmy tutaj nigdy. To jest doskonała okazja, żeby sprawdzić, co tutaj dają. Czasami tutaj te autokary, stoi tutaj, nie wiem, 20 autokarów, 30 autokarów. I no bardzo popularne miejsce wśród turystów. Także sprawdzimy, czy jedzenie rzeczywiście jest godne uwagi. Zobaczymy. W środku, no właśnie, tak dość elegancko muszę powiedzieć. Bar. Tam zamknięta sala osobna. Ładnie. O, zobaczcie, jak śmiesznie zrobione akwarium z rybkami. A tam kuchnia. Dobra, to ja nie wchodzę tam, nie zaglądam, ale chętnie za to usiądę Tutaj. I zaraz zobaczymy. Niestety nie mają beef salad, a ja bardzo chcę beef salad zjeść, więc niestety musieliśmy zrezygnować z jedzenia tutaj. Jedziemy gdzieś indziej. Tu jest takie jedzenie typowe pod turystów, czyli takie potrawy, no takie typu, nie wiem, jakbyście chcieli zjeść tom yum sobie, czy no takie klasyczne potrawy khmerskie w wersji takiej posh, ale no właśnie nie ma takiego typowego jedzenia, które jedzą Khmerzy de facto, tylko to jest takie jedzenie pod turystów przygotowane. Przenosimy się zatem do restauracji, której wiem, że jest beef salad na pewno, tutaj na Riverside, obok dosłownie nas. Dawno tu nie byliśmy, także sobie przycupniemy. No przynajmniej tak jak mówię, wiadomo, że zjem beef salad. Doczekałem się na moją sałatkę, beef salad. Asia tutaj sobie wzięła, zazwyczaj bierze taką rybę właśnie z warzywami. No a Junku też zamówiła, ale jej jedzonko jeszcze nie dotarło, także czekamy jeszcze na jej jedzenie. Ale to jest właśnie to, na co miałem dzisiaj ochotę. Mogę już śmiało mówić, bo już wiem, że jesteśmy tutaj tu i teraz, czyli dziś. Gdzie jesteśmy? No jesteśmy na starym lotnisku w Siem Reap. Tutaj się czasami odbywają różnego rodzaju wydarzenia. No i dzisiejsze wydarzenie ma charakter typowo rozrywkowy, choć nie dla wszystkich, bo są... Tak, kochanie, widzę. Bo są tutaj prowadzone również konkursy, gdzie ludzie dość poważnie się angażują z tego, co widzieliśmy. Co to za wydarzenie? A mianowicie festiwal latawców. Festiwal latawców, pokazy klasycznych, tradycyjnych latawców. Można przyjść z własnymi latawcami, wystartować właśnie w konkursach, jak wspominałem. Później, kochanie, <clears throat> chodź, kochanie, później, później, wszystko później. Ogromna ilość <clears throat> street foodu porozstawianego na każdym kroku. Można i coś zjeść, i czegoś się napić, i pochrupać jakieś sobie przysmaki. No i również kupić oczywiście latawce. Na razie, kochanie, windmill. Na razie idziemy zobaczyć, co się dzieje na placu głównym. Lotnisko niczym w gotowości do przyjęcia gości. <laughs> Wszystko jeszcze jest, nic nie było demontowane, czyli i taśmociągi są, i punkty odprawy są, wszystko jest, i ludzie nawet są. Proszę, proszę. To już plac lotniska, płyta lotniska właściwie. Na razie widzę takie amatorskie latawce, znaczy niektóre wysoko. No ale zobaczymy dalej, co się działo. Tam już widzę, że tam mają panowie, niosą takie bardziej tradycyjne.
A, ale zobaczymy zaraz to z bliska sobie. He has like the traditional one, yeah? A, tam latają, zobaczcie, to są te tradycyjne. Takie duże, duże. One są robione z jakiegoś rodzaju drewna, być może bambus. Trzy takie tradycyjne, duże. No, widzisz? Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję zobaczyć z bliska. Yeah, let's go there. Chodź, Juny. Tak, no wielki jest, tak. O, to zobaczcie jeszcze, co można za pyszności wtrącić sobie, jak ktoś się to wybierze. Proszę bardzo. Małe żabki, robale, inne robale, jeszcze inne robale. <laughs> Jak tam, chcesz robaczka zjeść? <laughs> Nie chcesz? To są takie właśnie konkursowe, tradycyjne latawce. Tam jest taki wielki jeden, stoi jako atrakcja. No, pogoda sprzyja im, muszę powiedzieć.
That kite's so high.
Tak, strasznie wysoko.
Too high.
Ładnie wieje, pogoda wymarzona wręcz do puszczania latawców. Ale tam dzikie tłumy. Zobaczcie Państwo na ten. To już jest <laughs> To już jest sztuka. Piękny. A tutaj w trakcie przygotowania starsi ludzie szykują, ale nie tylko. Szykują właśnie tradycyjnego latawca. Tradycyjny latawiec. A gdzie mi dziewczyny uciekły? Tam są. Ścigam je.
ចង់ឃើញអ្នកខេត្ត
A tutaj, zobaczcie, to jest konstrukcja
គឺជាអ្នកខេត្ត
nie latająca wprawdzie, ale tak wygląda kształt tradycyjnego latawca.
មន្ទីរវប្បធម៌និង វិចិត្រសិល្បៈខេត្តកំពង់ស្ពឺយើងកណ្ដាលយើងធ្លាប់ឃើញខេត្តតាកែវថ្ងៃនេះពិសេស ណាស់ គឺមានខ្លែងដែលអញ្ជើញមកពីខេត្ត
Dużo ludzi. Wieje tak, że przed chwilą prawie porwało tutaj latawca.
ស្វាគមន៍ សង្គមកិច្ច យុទ្ធជននិងចង្វាក់នីតិ ខេត្តសៀមរាបមានឈ្មោះថា សង្គមកិច្ចមានជ័យ បារមីកុមារទេ
Jeszcze nie gotowego do lotu. Ale dziewczyny złapały. Startuje następny. To są przedstawiciele właściwie wszystkich regionów tutaj z Kambodży. Przyjeżdżają z własnymi latawcami. No i ten, który właśnie teraz startuje tam, wystartował, to jest reprezentant Siem Reap, czyli lokalny.
ឥឡូវ នេះ កូនបើបាទកូនបើ ចុងក្រោយ
Zobaczcie na ten odblaskowy żółty, jaki ma długi ogon. Ogon leży jeszcze na płycie lotniska.
សន្តិភាព
Tylko tak mu się ciężko startuje. Ale jaki długi.
ឥឡូវនេះសូមទះដៃជូន តែទៅប្រកួតចាំបាច់នឹងទាំងអស់
Wow. Uniósł się wreszcie ogon. This is one really long. A tam jest ten Siem Reap, też ma długi ogon, no ale nie tak. O, tamten się zaplątał w ogon tamtego. Look, baby. He catch the other one tail. You see? Ten żółty odblaskowy. Zaplątał się. Yeah, <laughs> that troublemaker. <laughs> Ląduje. Yeah. Ściągnęli go chyba. A to jest reprezentacja szkoły obok nas. USA. Ale to nie jest skrót od United States of America, tylko University coś tam South Asia.
National school.
No tak, to jest ta szkoła międzynarodowa obok nas. This is the one next to us. Które mają, wystawiają też swój latawiec. No, tych nie brakuje. Co nie zmienia faktu, że no, my już wiele więcej to chyba nie będziemy pokazywali, no bo no, po prostu zmieniają się latawce. I tyle. Fajnie było zobaczyć. Duża atrakcja dla Juny, ale no właśnie, co dla Juny jest największą atrakcją? Żeby jakiś popcorn kupić albo jakieś cukierki. O, i to jest największa. Cotton candy? Okej. Ale zamieszanie na parkingu? Odcięli mnie Asię. Będę musiał zaraz wstrzymać ruch, żeby mogła przejść. Come, baby. Let me save you.
Thank you for saving me.
You're welcome. BYD, build your dreams. No dobrze, to pójdę za <laughs> Asią. My żeśmy zaparkowali sobie tutaj nie tam, gdzie motory wszystkie, tylko przy samochodach. Taką mamy specjalne miejsce.
To pay from how much?
I really don't know, baby. I really don't know. Asia wyczaiła jeszcze dwie ciekawe miejscówki, które będziemy chcieli odwiedzić. Jedną z nich prawdopodobnie już jutro. Ale to już jak Brenda przyjdzie, że no, co takiego atrakcyjnego w tej miejscówce, no właśnie zobaczycie Państwo w kolejnym odcinku. Natomiast teraz wracając z lotniska szóstką krajową, zatrzymaliśmy się w tej kafeterii, w której żeśmy z Asią już parokrotnie byli. Kawa bardzo przyzwoita, a miejsce dość pustawo jest w środku, natomiast bardzo przyjemne, bardzo fajne. I tu się zatrzymujemy właśnie na kawę jeszcze wypić, bo przyznam szczerze, że dobra wata.
Musi być zamknięta w folii, bo po otwarciu momentalnie wilgoć jest, mimo tego, że mamy porę suchą, to i tak wilgoć jest taka, że to się zaraz zbryla z cukrze. No to kawa i potem zobaczymy, co dalej. A chyba będziemy jechali do Babel. Raz, dwa. <laughs> A dzisiaj wiąże włoski. O, no teraz wyglądasz jakoś, jak człowiek. Zapraszam zatem z nami do środka na kawę.
But we can also have
Juny ma świeżo wyciskany sok z ananasa. Zobaczcie, jak fajnie serwowany. Nakrętka z dziurką i rurka pyk. Do tego mamy kokosa. Mamy tutaj też cappuccino i americano, ale na zimno tym razem. Dzisiaj jest taki upał, że <laughs> niam, niam. Gorzka. Bez cukru. <laughs> You should make more hole because it's robi się pod ciśnienie i nie dalej.
big hole is not good.
It's <laughs> Wspominałem niedawno właśnie o tym autobusie.
Too big is not
Jest Big Bus Angkor. No taki sightseeing. Można sobie wziąć City Tour in Siem Reap. Proszę bardzo. I zrobić sobie objazd po mieście. Fajne. Po drugiej stronie rzeki zasuwają z dobrą muzą. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Czy to weselicho, czy wprost przeciwnie. My na razie postój u pani z owocami, celem nabycia głównie wody z kokosa. Ale Asia rozgląda się jeszcze. Dobrze dają, co? Chwilkę posiedzieliśmy w domu, ale jeszcze jedziemy do miasta. Jedziemy <laughs> z Juny zawieźć Asię do salonu piękności. Asia sobie tam wykupiła ostatnio jakiś taki karnet, że ma do wykorzystania ileś wizyt. No to będzie jej druga wizyta. No tam jedzie głównie na oczyszczanie twarzy czy coś takiego. Ja nie wiem do końca. A my z Dżunku przy okazji spotkamy się ze znajomym moim, tak na chwileczkę. No i będziemy wracali do domu, bo to już późno się robi. Proszę, jak ładnie oświetlają to. Jakieś kolory się zmieniają, tylko nie mogę skumać skąd. O, na przykład te ciemne barwy. Mryga i mryga. No nic, tam jest salon beauty, <laughs> tak jak to KFC. I tam zawiozłem Asię. Sam przyjechałem tutaj spotkać się na chwilę ze znajomym. Rozmawiamy, rozmawiamy i zaraz z młodą jedziemy do domu. Kąpiu, kąpiu i spaciulki. A tu w międzyczasie podjechał, proszę bardzo, taki busik otwarty z barem po środku, właśnie stołami po środku, może nie barem, no ale widzę, że piwka stoją, nagłośnienie jest, grupa śpiewa. Grupa śpiewa, grupa tańczy.
Pojechała sobie już. Właśnie wróciłem do domu. Właśnie wróciliśmy z Juny. Proszę bardzo, jakie prezenty dostałem. Fiu, fiu, fiu. Tutaj śledziki, tutaj chrzan, a tu chrzan w korzeniu. No, idealny do... Wspaniale, kochanie. To do prania wrzuć od razu. Bardzo dziękuję, Michał. Siedzę na kanapie i stwierdziłem, że już czas na to, żebyśmy zakończyli dzisiejszy odcinek. Muszę iść pomóc Juny się wykąpać. Niedługo Asia powinna wrócić z salonu piękności. I będziemy się tutaj już szykowali do spania. W związku z tym, moi drodzy, nie przedłużam. Pięknie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego epizodu. Zachęcam Was do łapek w górę, komentarzy i subskrypcji. Życzę Wam bardzo udanego dnia. No i mam nadzieję, że widzimy się jutro o 7:00. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, hej.